Czy ty też możesz w krótkim czasie poznać to, co najważniejsze w angielskiej gramatyce, nawet jeśli słyniesz z tego, że masz słomiany zapał? Jako kolejny krok dla osób, które nauczyły się już 1000 najczęściej używanych angielskich słów naszą metodą, postanowiliśmy przygotować specjalny kurs internetowy, który dokonuje czegoś, co wcześniej było niemożliwe. Przygotowaliśmy go dla ludzi, którzy nie chcą nauczyć się gramatyki w tradycyjny, czyli nudny sposób. Tak naprawdę nie mają na nią czasu. Chcą się uczyć samodzielnie, a nie z nauczycielem, znają 1000 słów, no i chcieliby umieć poprawnie się wypowiadać w najczęstszych sytuacjach, wszystko zrozumieć, to czego nie pozwoliła im zrozumieć sama znajomość słówek. Wiedzieliśmy, że żaden z kursów gramatyki dostępnych na rynku nie spełnia naszych wymagań. Zwykle masz po prostu książkę do gramatyki na 400 stron, która jest wyłącznie po angielsku i trzeba z nią pracować przy pomocy nauczyciela. Takie książki zawierają masę zagadnień, które są prawie wcale nieużywane w codziennym życiu i przykłady, których nigdy nie powiedziałby spontanicznie rodowity Anglik czy Amerykanin. Takie książki są dobrym narzędziem do odstraszania od nauki angielskiego. Potrzebowaliśmy czegoś odwrotnego, internetowego kursu, który będzie kontynuował tradycję metody 1000 słów, czyli będzie dawał maksymalne efekty minimalnym nakładem pracy. Kursu, który będzie im krótszy, tym lepszy. Kursu, który będzie zawierał wyłącznie najprzydatniejsze elementy, wyjaśnione po polsku, w prosty sposób, z humorem i wykorzystaniem najbardziej zaawansowanych technik wspierających zapamiętanie materiału. Przez wiele miesięcy nasz zespół ekspertów pod przewodnictwem Marty Chłodnickiej pracował nad tym bardzo ambitnym zadaniem. Udało nam się wyłonić 17 zagadnień z gramatyki angielskiej, których poznanie da Ci absolutnie najwięcej korzyści. Kiedy już mieliśmy te zagadnienia, postawiliśmy sobie kolejny cel. Wyjaśnić każde z tych zagadnień na maksymalnie 2 stronach A4. Wyjaśnić po polsku, dać przykłady wzięte z życia i na co dzień używane w krajach anglojęzycznych. Do tego, by wzmocnić Twoje zapamiętanie i uprzyjemnić Ci naukę, do niektórych lekcji dorzuciliśmy tytuły, a nawet tłumaczenia popularnych piosenek, które znasz ze słyszenia, a które zawierają omawiane w danej lekcji struktury gramatyczne. Dzięki temu Ty pamiętasz piosenkę, a piosenka pamięta za Ciebie na przykład tryb warunkowy. To jeszcze nic. Wszystkie słowa i zdania, które występują w kursie w języku angielskim, nagraliśmy dla Ciebie na MP3, by od razu zapoznać się z właściwą wymową. Każda lekcja składa się więc z 2 stron objaśnień i przykładów i pliku MP3 z wymową wszystkich elementów lekcji, które są po angielsku. Do tego dochodzą czasem przydatne dodatki, na przykład takie z piosenkami pasującymi do danego zagadnienia. Wykonaliśmy ogromną pracę, by upewnić się, że każdy element naszego kursu jest maksymalnie przydatny i maksymalnie prosto wyjaśniony. Poświęciliśmy na to tyle czasu po to, aby zaoszczędzić Twój czas, aby dać Ci najprzydatniejszą porcję gramatyki w najłatwiejszy do przełknięcia sposób, jednocześnie wymagając od Ciebie najmniej czasu.
Postanowiliśmy tak zaprojektować ten kurs, by nauczyć tego, co najważniejsze, nawet osoby, które słyną z tego, że mają słomiany zapał. Kurs jest tak krótki, jednocześnie wciągający, że zanim zapał się skończy, będziesz już po kursie. Zapoznaj się z darmowym fragmentem i zobacz, jak łatwo możesz przyswoić sobie najczęściej używane elementy gramatyki. Zobacz, jak szybko możesz rozróżniać czasy, tryby warunkowe, czasowniki modalne i inne elementy, których nauczenie się zajmuje zwykle kilka lat lekcji w szkole. Ten kurs jest bez wątpienia najlepszą inwestycją w poznanie gramatyki dla osób, które chcą szybkich rezultatów, nie mają czasu i znają 1000 najczęściej używanych angielskich słów.